Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w naszym cyklu Rozmowy na Szczycie gościem jest pani dyrektor Agnieszka Leszczyńska, dyrektor generalna Angelini Pharma. Witamy Panią bardzo serdecznie i dziękujemy za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry.
Firma Angelini Pharma jest firmą, którą no, najczęściej kojarzymy z lekami, preparatami, które są stosowane w psychiatrii i w neurologii. I chyba tak rzeczywiście jest, że są to, to priorytetowe obszary. Ale chciałabym zacząć od bardzo ciekawej kampanii, którą Państwo zainicjowali. Wyprostuj spojrzenie, bo ona także dotyczy pacjentów, osób z chorobami mózgu. Czy może nam Pani powiedzieć kilka zdań o tej kampanii?
Tak, no my jesteśmy ekspertami i specjalistami w dziedzinie leczenia chorób mózgu i to tak naprawdę od lat sześćdziesiątych poprzedniego wieku, więc no mamy dosyć duże doświadczenie.
Ogromne doświadczenie.
Um, oprócz leczenia um, skupiamy się na jakości życia pacjenta, na tym, żeby on faktycznie um, mógł dochodzić do zdrowia, a przy chorobach przewlekłych, żeby one były jak najmniej dotkliwe dla niego.
Dolegliwe. Mhm.
Rozmawiamy z lekarzami, rozmawiamy z organizacjami pacjenckimi i zdecydowaliśmy się już wiele lat temu pomóc w wejściu czy powrocie tego pacjenta do normalnego życia.
Mhm.
Czasami odnośnie uświadomienia sobie choroby i tak od wielu lat mamy w poradniach lekarskich takie standy, w których pacjent może, wypełniając dziewięć pytań, zdiagnozować, czy ma jakieś problemy psychiczne, czy ma um, gdzieś tam um, możliwe zaczątki depresji i potem podzielić się z lekarzem pierwszego kontaktu i ewentualnie poprosić o pomoc.
Mhm. Mhm.
Proszę mi wierzyć, że czekając w kolejce na swoją wizytę u lekarza, praktycznie tak, tak to robią, diagnozują się i um, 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 mogą sobie szybciej i lepiej pomóc.
Pacjenci to robią? To świetny pomysł. Mhm.
Z drugiej strony oczywiście edukujemy bardzo mocno lekarzy. Um, a propos um, rozmów z pacjentami, a propos pomocy pacjentowi nie tylko farmakologicznej, ale ogólnie pomocy um, um, psychologicznej również. Um, I postanowiliśmy w zeszłym roku um, przeprowadzić badanie reprezentatywne na ponad tysiące Polaków, co sądzą, jakie mają nastawienie do chorych chorujących na choroby mózgu.
I co Państwa zaskoczyło, bo wydaje mi się, że to było bardzo ważne badanie, ale ciekawe, co pokazało.
Um, Baliśmy się um, tych odpowiedzi, baliśmy się, że jesteśmy społeczeństwem bardzo stygmatyzującym i muszę powiedzieć, że jestem bardzo mile rozczarowana, jeśli możemy powiedzieć o rozczarowaniu.
Mhm. Mhm.
E, zacytuję tylko, że Ponad siedemdziesiąt procent społeczeństwa wspiera członków swojej rodziny zmagających się z chorobami mózgu. osiemdziesiąt procent kontynuowałoby przyjaźń czy związek w momencie dowiedzenia się, czy że um, osoba choruje czy na depresję, czy na schizofrenię, czy na padaczkę.
Mhm.
Um, pięćdziesiąt procent nie wstydziłoby się poruszyć się choroby dziecka um, na forum publicznym czy w pracy. Mhm. Więc to już jest, to są, to są bardzo, um, bardzo dobre prognozy na przyszłość.
To są zaskakujące wyniki. Mhm.
My coraz więcej wiemy na temat chorób mózgu, coraz więcej rozmawiamy na temat chorób mózgu i wiemy, um, że dobrze leczony pacjent um, jest takim samym człowiekiem i takim samym członkiem społeczeństwa jak osoba zdrowa.
I wiemy też, że powinniśmy szukać pomocy, prawda?
Tak.
Nie boimy się, nie, nie wstydzimy się tego.
Tak. Natomiast badanie to pokazało, jak wiele jeszcze musimy zrobić, jak wiele jeszcze jest w nas lęku, ale ten lęk spowodowany jest głównie niewiedzą.
Mhm. A czego się boimy?
Nie, czego się boimy? Boimy się tego, jak zareagować
Mhm.
na samą informację o chorobie. Przy padaczce absolutnie boimy się ataku, bo nie wiemy, co zrobić.
Nie wiemy.
Przy chorobach psychicznych nie do końca wiemy, jak traktować te osoby, czy w ogóle ten temat poruszać, czy, czy na ten temat rozmawiać, czy absolutnie to pominąć.
Mhm. Mhm. Czyli paradoksalnie, nie tak może trochę w sprzeczności z potoczną opinią, boimy się najbardziej padaczki. To jest taka choroba, która wywołuje w nas najwięcej lęku, bo...
Bo najmniej o niej wiemy.
Mhm.
Najbardziej um, oswojona choroba, o której mamy największą wiedzę, to na pewno depresja.
Depresja.
Bardzo dużo się od wielu lat mówi o tym.
Mhm.
Um, również osoby znane, publiczne mówią, że miały epizody depresyjne, czy chorowały na depresję, więc to się stało takie dosyć mocno um, ujarzmione i oswojone.
Mhm. Oswojone, oswojone.
Bardzo nas zaskoczyło również dosyć pozytywny wizerunek um, e, i stosunek do chorych na schizofrenię, mimo tego, że filmy jakby wskazują na coś innego, że chorzy na schizofrenię są niebezpieczni i generalnie um, um, mają skłonności um, mordercze, co, co oczywiście nie jest prawdą.
Mhm.
I na szczęście to badanie pokazało, że, um, że um, rozumiemy um, coraz bardziej chorych na schizofrenię.
Mhm.
Wiemy też, że chorobę można dobrze kontrolować i wtedy absolutnie um, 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 osoba jest takim samym um, um, członkiem społeczeństwa jak wszyscy inni.
Chować. Mhm. Społeczeństwa.
Najmniej wiemy o padaczce um, i tego się najbardziej boimy.
Mhm.
Bardzo dużo rzeczy jeszcze trzeba um, wykonać. E, Zacytuję tylko pięćdziesiąt procent badanych uważa, że chorobę z padaczką należy izolować.
Mm.
dwadzieścia procent chorych, dwadzieścia procent badanych twierdzi, że nie mogą jeździć na rowerze albo uprawiać sportów. To są um, absolutnie mity, które trzeba obalać.
Mhm.
Um, I um, będziemy, że tak powiem, starali się to robić razem z organizacjami pacjenckimi w ramach kampanii Wyprostuj Spojrzenie.
Kampanii. No właśnie, bo sama nazwa tej kampanii Wyprostuj spojrzenie pokazuje nam, że ważna jest edukacja, czyli właściwe spojrzenie, prawda?
Tak.
Adekwatne spojrzenie.
Rozumienie, co to jest za choroba, rozumienie, um, że jest ona przewlekła, ale można ją w stu procentach kontrolować um, i nastawienie do chorego.
Pani dyrektor, a jaka będzie kolejna odsłona tej kampanii?
Um, W zeszłym roku zrobiliśmy pierwszy krok, stworzyliśmy raport, który mówi, gdzie jesteśmy, z czym jeszcze mamy problem, mhm. które rzeczy już rozumiemy i już, już są oswojone i które rzeczy kontrolujemy. Dodatkowo nakręciliśmy film z pacjentami, którzy z imienia i nazwiska opowiadają o tym, że są chorzy na depresję, na schizofrenię, na padaczkę.
Mhm.
Jak, jaki był odbiór e, najbliższych i otoczenia w momencie, w którym powiedzieli. E, Pokazują, że są takimi samymi ludźmi, pokazują, że mają rodziny, mają zainteresowania, więc e, pokazaliśmy no, taki obrazek rzeczywisty, jak wygląda pacjent, po to, żebyśmy się od razu nie nastawiali negatywnie i nie stygmatyzowali.
Mhm. Mhm. Negatywnie.
To, co również badanie pokazało i nad czym będziemy też pracować w tym roku, najmniejszą wiedzę co do chorych na chorobę mózgu jest w najmłodszej grupie docelowej, czyli
Tam, gdzie ta wiedza jest najmniejsza.
szesnaście dwadzieścia cztery.
Mhm.
Mało wiedzy powoduje dużo lęku i, i dużo strachów.
Mhm.
Postanowiliśmy więc oprócz standardowej kampanii informacji, są quizy na harmonia mentis kropka p l, gdzie można sprawdzić, jakie jest nasze nastawienie, gdzie można też przemyśleć pewne rzeczy, bo te pytania z quizu powodują, że człowiek zaczyna się zastanawiać, czy gdyby mój szef był chory na padaczkę, czy tak samo bym go traktowała?
Mhm. Zastanawiać.
Czy gdyby moja opiekunka do dziecka powiedziała, że choruje na depresję, to czy dalej chciałabym, żeby ze mną pracowała?
Mhm.
To są pytania, które powinniśmy, tak, tak, które powinniśmy sobie zadać.
Mm. Skłaniają do refleksji, prawda? I każdy powinien sobie zadać.
Natomiast do um, młodszej, ale nie tylko młodszej grupy docelowej, Staramy się dotrzeć poprzez kanały digitalowe. E, więc oczywiście e, będzie również jest uruchomiona e, strona na Facebooku harmonia mentis kropka p l.
Mhm.
Tam rozmawiamy o stygmatyzacji, tam rozmawiamy o chorobie, tam rozmawiamy o nastawieniach. Mm, ale na Instagramie pojawi się Ania, Marta i Bartek. Ania choruje na padaczkę.
To pacjenci.
Tak. Marta choruje na schizofrenię i Bartek choruje na depresję.
Mhm.
Oni będą przedstawiali swoje życie, swoje pasje, swoją pracę, swoje kontakty z bliskimi, swoje czasami zmagania z chorobą, co sądzą, co myślą i jak inni też się do nich nastawiają. Są to przykłady z życia wzięte, czyli są to um, realni pacjenci, a jakby trochę nierealni, ponieważ Ania, Marta i Bartek są awatarami stworzonymi przez sztuczną inteligencję postaciami, zasilanymi e, wiedzą, e, doświadczeniami i uczuciami realnych pacjentów, którzy za nimi stoją. Nie chcieliśmy, że tak powiem, tak mocno wchodzić w życie pacjentów, żeby stworzyć reality show, więc, więc postawiliśmy na awatary.
Mhm.
Zaczynamy w kwietniu. Mamy nadzieję, że tym krokiem przybliżymy um, życie, życie chorych na choroby mózgu. Pokażemy, że niczym to się nie różni od problemów, sukcesów, porażek, przemyśleń, uczuć osób zdrowych. Mamy nadzieję również odpowiedzieć w ramach um, um, pytań, dyskusji um, prowadzonych z, z, właśnie z naszymi awatarami, pacjentami, odpowiedzieć na te e, znaki zapytania, które pojawiły się w raporcie, na te punkty, które są na razie stygmatyzowane, tylko dlatego, um, że nie mamy na ten temat wiedzy.
Mhm. Pani dyrektor, gratuluję tego pomysłu, bo naprawdę jest to pasjonująca kampania, począwszy od badań, od samego pomysłu, zaskakujące wnioski, no i e, tym samym inspiracja do tego, żeby wymyślać takie narzędzia.
Chciałabym powiedzieć, że my jesteśmy tylko jego częścią. My um, oczywiście bardzo mocno współpracujemy i tą, tą całą kampanię tworzymy z organizacjami Z EpiBohater, organizacją skupiającą się chorych, na chorych na epilepsję, i z Nie Widać Po Mnie, z organizacją skupiającą się po, na pomocy chorym z chorobami psychicznymi.
Mhm. Pacjentów. Mhm. Depresją psychicznymi.
To oni nas zasilają wiedzą, to oni nas zasilają energią, to z nimi współtworzymy tą kampanię.
Jeszcze raz gratuluję pomysłu, bardzo dziękuję za to spotkanie. No i liczę na kolejne, kiedy będziemy już mogli mówić o pewnych konkretnych efektach, które kampania przyniosła.
Bardzo proszę o zaproszenie za pół roku. Powiemy sobie, jakie są pierwsze efekty i co będziemy robić dalej, bo na pewno to nie jest, to nie jest ostatnie słowo, które powiedzieliśmy.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy Państwu.
Dziękuję.